Cześć. Tak nam się fajnie udało, że wyjechaliśmy sobie na święta wielkanocne w góry, a po drodze się okazało, że w schronisku w Dolinie Pięciu Stawów zwolniły się miejsca i
Hejka. Idziemy.
idziemy sobie powoli w tamtym kierunku. Jeszcze tam nie nocowaliśmy, więc dla nas to będzie ciekawostka. Spadło sporo śniegu, ten śnieg jest mokry. Zobaczymy, jak będziemy mogli sobie tam przez ten odcinek od Wodogrzmotów poradzić. Do później.
Pa.
Pomijając fakt, że jest śnieg taki świeży, lepki, ciężki, to chyba okres świąt i właśnie te opady śniegu spowodowały, że nie ma tu praktycznie ludzi. Jest fajnie. Więc droga do Morskiego Oka, która normalnie jest zawalona ludźmi, jest teraz puściutko. Jest fajnie.
Śnieg pada trochę mocniej, jest coraz fajniej. Trasa, która normalnie cieszy oczy pięknymi widokami, dzisiaj jest za mgłą. Wszystko jest za mgłą, nic nie widać prawie. Po drodze liczę rzeczy, których nie wziąłem. Na pewno nie mam klapek, na pewno nie mam żadnego t-shirtu na zmianę i nie mam wełnianej czapki. Zobaczymy, czy tam mi wystarczy. Może baw pomoże. Idziemy dalej. Jesteśmy w połowie ostatniego podejścia. Jest niezła wyrypa. Już zostało nam do góry tylko ze 140 metrów. No i zaraz będziemy w schronisku. Lecimy.
No, mamy trochę szczęścia, wyszło piękne słoneczko, sami zobaczcie. No to jesteśmy w Dolinie Pięciu Stawów przy schronisku. Trochę nam się zeszło, dłużej niż sądziliśmy, ale nie ma tragedii. Idziemy coś zjeść.